Dotychczas Państwo mnie znali wiele lat jako prezes zarządu głównego, ale po zakończeniu drugiej kadencji, teraz w listopadzie, jestem prezesem honorowym Polskiego Stowarzyszenia Diabetyków. Obecnie mamy takie 3 miesiące, kiedy przekazujemy obowiązki, czyli do końca lutego jesteśmy tak jakby duetem dwie pełnoprawne prezes.
Duetem.
I bardzo się cieszę, że jeszcze w tym okresie mogę być u Państwa właśnie jako ta ustępująca prezes i jednocześnie prezes honorowa naszego stowarzyszenia. Tak jak tutaj już było dzisiaj powiedziane, wcześniej przyjeżdżał też pan wcześniejszy prezes i również prezes honorowy, pan Andrzej Bauman, jeszcze z Bydgoszczy, ale już teraz niestety stan zdrowia nie pozwala mu na takie dalekie podróże, zwłaszcza że Bydgoszcz jest jednak bardzo daleko. I dla mnie kiedyś też Tomaszów Lubelski był bardzo daleko i tak sobie myślałam, gdzie to w ogóle jest. Ale teraz, kiedy przez tyle lat już przyjeżdżałam do Państwa bardzo regularnie, to czuję właściwie, że jest to miejscowość bliska mojemu sercu i też pan wcześniej prezes Karol Kosiacki bardzo dbał o to, żebym zawsze przyjeżdżała, żeby zawsze każda uroczystość była w moim kalendarzu wpisana. Tak też było i dlatego mogę mojej następczyni przekazać właśnie, jakie tutaj jest wspaniałe, prężnie działające koło i też oczywiście oddział rejonowy. Także dołączam się do tych życzeń zdrowia dla wszystkich Państwa na ten nowy rok, chociaż on już się tak dosyć solidnie rozpoczął, ale nadal jest nowy, mamy nadal styczeń, także wszystkiego dobrego, dużo zdrowia, wszelkiej pomyślności i jeszcze bardzo wielu takich miłych spotkań jak to dzisiejsze. Bardzo dziękuję.
Dziękujemy. Jest pani prezes honorowa, jest nowa pani prezes, jest nowy prezes oddziału rejonowego w Tomaszowie, jest ustępujący Karol. Zapraszamy cię, Karol, tutaj. I w imieniu nas wszystkich chcielibyśmy wręczyć panu burmistrzowi Wojciechowi Sławomirowi Żukowskiemu
Tego to nie wiedziałem.
odznakę Ambasador Polskiego Stowarzyszenia Diabetyków.
Nie, niech mi pani patrzy w oczy.
A pokluję pana i dopiero będzie. Powiedzą, że zamach robię. Bardzo dziękuję.
Pani prezes, bardzo serdecznie dziękuję. Znaczy, jestem zupełnie zaskoczony i nie wiem za co, ale
No jak?
Jest.
Takie wsparcie?
bardzo dziękuję.
Tak długoletnie?
Ależ
A można przeczytać wniosek.
Proszę bardzo, ja tylko wręczę legitymację i jeszcze raz serdecznie gratuluję.
bardzo, bardzo dziękuję.
I proszę ją nosić dumnie i wysoko.
Proszę Państwa, rzeczywiście ambasador.
No to już jest za dobrze.
Bardzo serdecznie dziękuję. To ja będę dalej twierdził, że to takie zobowiązanie do tego, żebyśmy bardziej współpracowali jeszcze i tak to traktuję. Także bardzo serdecznie dziękuję Państwu. Jeżeli ktoś myśli, że nie wiedziałem zupełnie, to zaskoczenie. Przed chwilą dopiero zobaczyłem na parapecie.
Bardzo dziękuję Państwu,
Ja myślę, że tutaj zdjęcie.
dziękuję tym, którzy domyślam się, że występowali i zabiegali o to. Na pewno nie było łatwo.
I pomyśleli.
I pomyśleli. Bardzo serdecznie Państwu dziękuję.
Jeszcze zdjęcie, żeby nie tak było.
Tyle zdjęć.